Ech, dobra, już niech pani tu przyjdzie.
O, fajne to.
Już, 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 niech pani tu przyjdzie.
Fajnie wyszło.
Niech pani tu siada już.
Tak?
Nazwisko?
E, Złota.
Imię?
Alga.
Złota Alga. Co panią sprowadza do Polski?
E, <laughs> Odra.
Odra. Sama Odra?
Nie, kurwa, razem z dopływami.
Co?
No co, proszę pana, w dzieciństwie chorowałam na odrę, no i teraz przyjechałam, żeby się zemścić. <laughs>
No ale to, że, że niby jak?
Nie no, proszę pana, żart to był taki.
<laughs>
Przepraszam bardzo, mogę prosić trochę soli?
Gdzieś tu miałem. O, proszę.
Dziękuję. Muszę dużo pić teraz. E, słonego muszę dużo pić.
A konkretnie, to co panią tu sprowadziło do Polski?
<laughs> Na wakacje tu przyjechałam. A, a, lubię słone.
Lubię wodę, dziwne.
No co, miałam do wyboru Morze Martwe i Odrę. No to wiadomo, że wybrałam Odrę, bo nie dość, że ceny tu macie takie słone, to jeszcze woda w Odrze bardziej słona niż w Morzu Martwym.
Dobra, to niech pani powie teraz od początku, jak to się zaczęło.
A, a, pyszne, słone. No więc tak, wakacje z kumpelami zaczęłyśmy w K G H M, Polska Miedź, nie? E, no i tam fajnie, bo tam słone kąpiele siarczkowe, miedziowe, nie? Szlamy poflotacyjne, my w tym wszystkim utytłane. I nagle pewnego dnia wpuścili nas do Odry.
Pani wie, że jest zakaz kąpieli w Odrze?
Tak. A od was jeden taki chciał się kąpać. Który? No taki jeden solista z brodą. O! Ten.
Ja też. No. Ja wejdę, naprawdę. Ja wejdę, tylko dajcie mi, dajcie mi się przebrać. Absolutnie.
Ehe, to nie jest żaden solista, to jest ten wi- wiceminister infrastruktury.
E, dzięki, dzięki.
To czym on się zajmuje?
No, no infrastrukturą.
Aha.
A, a czemu pani myślała, że, że on jest solista?
Chciał się kąpać w soli. Myślałam, że jest solistą.
Pani jest yy, żoną Oskara, tak?
Ale przepraszam bardzo, ja przecież nie mam męża.
Ale to tu, tu jest napisane, że pani jest Oskara żoną... A nie, a dobra, że jest pani oskarżoną.
O, o, o co?
No, zachwiała pani równowagę biologiczną w Polsce. I <laughs> wkurwiła pani Jarka.
Dobra, jak mnie puścicie, mogę wam dać receptę, co zrobić, żeby odzyskać równowagę biologiczną i odkurwić Jarka.
Dobra, niech się pani tu podpisze.
Ale to nowym nazwiskiem już?
Jak to, jak to nowym?
No bo Złota to jest moje nowe nazwisko.
Ale o, od kiedy?
Od kiedy PiS wziął się za ochronę środowiska.
Jak to to przez PiS pani na złota alga zmieniła?
Bo słyszałam, że czego się PiS nie dotknie, to zamienia w złoto.